Za Platformą! Byłeś w ZOMO! Byłeś w ORMO! Teraz jesteś za Platformą!
Byłeś
W ZOMO! Byłeś w ORMO! Teraz jesteś za Platformą!
Nie, było? To teraz Sowieci do domu, ale to?
Sowieci do domu! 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 Sowieci do domu!
Sowieci
Do domu!
To miałeś może cię pierwszego spisać, bo się na wykład spóźnisz i nie
A no tak, tak to jak będzie ten. Ja przepraszam, ale właśnie na wykład się spóźnię, to ja bym prosił, żeby szybciej. Do jedenastej. No tak, ale ja muszę ten wykład powiedzieć.
Panowie władza, dlaczego wy spisujecie tu państwo?
Ustawa o Ustawa o policji.
A legitymujecie. Nie, nie, no, pytam się z ciekawości, dlaczego?
Ja już wiem.
No przecież chyba jest wolność słowa.
Właśnie. Mamy wolną Polskę, tak?
Dawajcie, raz sierpem.
Jak będą szli z powrotem.
Raz sierpem!
Raz młotem czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem czerwoną hołotę! Raz sierpem, czerwoną hołotę!
Raz młotem!
Coś dzwoni.
Ja wiem, e, to ważniejsze jest.
Ej, dobry są.
Tak, super.